Witajcie.
Dzisiaj zapraszam Was do Galerii Sztuki, galerii rysunków artysty malarza Romana Nygi. Zaprezentowane tu rysunki pochodzą z wydawnictwa Bieruńskiego Ośrodka Kultury pod tytułem Bieruń w rysunkach. Słowo wstępu napisał pan Eugeniusz Zaczyk. Posłuchajmy i popatrzmy. Artysta malarz Roman Nyga uważa, że to, co wykonał, ów rysunkowy zapis, w pewnych wypadkach rekonstruujący, a w innych utrwalający rodowód i dzieje tego górnośląskiego mikroregionu, to narzucona sobie powinność, służebna i zarazem edukacyjna wobec ludzi tworzących miejscowe środowisko. Tradycja, obyczaje, język, całe kulturowe dziedzictwo tej osiadłej tu od wielu pokoleń społeczności odchodzi coraz szybciej w zapomnienie. Młodzi, przystosowując się do otaczającej ich rzeczywistości, coraz częściej oddalają się od korzeni swej etnicznej odrębności, stając się generacją z przeszłości wyobcowaną. To niepokoi i smuci. Roman Nyga, pragnąc się temu przeciwstawić, wykreowuje swoją twórczością pejzaż przypomnienia, ukazujący, czym ta bieruńska ojcowizna była dla ludzi kiedyś tu żyjących oraz dla niego samego. W moich rysunkach, mimo iż nie portretują one osób, mówił Roman Nyga, zawarłem pewną syntezę obywatelskiej podmiotowości właściwej Bieruniakom. To ona przecież uformowała to miasto w takim wymiarze, w jakim ono istnieje, i zadbała, by jego architektoniczna substancja, wizytówka przeszłości, przetrwała w bliskim ich odczuciom kształcie.